Sorki, że ja tak na śpiocha zwyrka, bo odsypiam do nocki, a położyłem się dzisiaj chyba gdzieś dziewiąta, dziesiąta ra- rano, ale obudził mnie kurier, przyniósł mi tego pilota zamiennego do J V C. I hmm, tutaj jest rozpiska yy, przycisków. Hmm. Tutaj jest wzór oryginalnego pilota, ale ja nie wiedziałem, jak wygląda ta podróbka i zobaczcie, jakie jaja. Bam! Mam klona. Piloty się zdublowały. No nie no, dwóch nie dostałem, ale wiecie, jakie jaja? Te piloty są dokładnie identyczne, a który jest do czego? Zobaczcie, ten ten jest do Panasonica, a ten drugi na Panasonicu nie działa, ale jest do J V C. Także będę się mylił, będę sobie musiał jakieś naklejki tutaj zrobić, <laughs> bo piloty są identyczne. Nawet żeby tu napis dali, to jest Panasonic, to jest do J V C, a tu tylko hi-fi, hi-fi. No identycznie, dosłownie identyczne. Żeby mi się nie myliło, to nie wiem, z jednej strony, znaczy w jednym pilocie chyba śrubki nie dam, bo tam gdzieś w woreczku mam śrubkę, bo tego do Panasonica mam zakręconego śrubką, a tutaj najwyżej śrubki nie, nie dam. No chyba że jak mówię, zrobię jakieś oznaczenie tutaj markerem czy coś, żebym wiedział, który jest do Panasonica, który jest do J V C. Hmm. To jest pilot niby z Czech. Tego poprzedniego nie pamiętam, czy on też był z Czech do Panasonica, co zamawiałem. No ale są identyczne, widać, to jest ten sam producent. Robi takie, takie same podróbki, ładne, zgrabne, zwarte. Jeszcze klapka się na śrubkę zamyka. Tutaj jeszcze dioda jest, o. Chociaż to są jakieś piloty uniwersalne, może je się w jakiś sposób programuje. Nie wiem. No ale jakby nie było, ten jest zaprogramowany dla Panasonica, a ten dla J V C. Ja nie wiem, jak to się programuje, o ile jest taka możliwość, ale no chyba jest, ale e, trzeba by jeszcze raz pogrzebać w instrukcji. No ale bądź co bądź, ten od Panasonica nigdy mi się nie programował, zawsze był do Panasonica.
Hmm. Uniwersalny do większości Panasoników. E, tyle, że on jest, e, przeznaczony do E D A dziewięćdziesiąt. On otwiera tylko panele dwoma przyciskami, gdzieś tutaj chyba tymi górnymi. Otwiera i zamyka w E D dziewięćdziesiąt, a panele w D T siedemdziesiąt pięć i w D T siedemset siedem otwiera się jednym przyciskiem i innym, ża-, żadnym z tych, którymi się otwiera czy zamyka E D A dziewięćdziesiąt. Dlatego, e, on nie będzie w pełni sprawny do D T siedemset siedem czy D T siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, znaczy siedemset siedem czy siedemdziesiąt pięć. On będzie tylko w pełni sprawny do, y, E D A dziewięćdziesiąt, a no ale głośność, inne bajery, korektory, niekorektory, można C D, magnetofony, można nim obsługiwać we wszystkich Panasonicach. Także to jest fajny pilocik. Ja i tak przeważnie tylko tego jednego malucha używam do większości Panasoników. A jeśli chcę mieć sto procent funkcji, no to biorę dedykowany dla danego Panasonica. A teraz to samo w J V C. Będę musiał rozpracowywać, który przycisk do czego, bo to jest wszystko inaczej opisane, ale pilocik jest fajny, mały, zwarty. Jeśli zamiennik, to właśnie mi się coś takiego <laughs> podoba, tylko nie spodziewałem się, że to będzie zupełnie to samo. Teraz będę miał dwa takie same piloty do Panasoników i do J V C, bo skoro do wszystkich J V C, prawie jeden i ten sam prawie do wszystkich Panasoników i jeden i ten sam prawie do wszystkich J V C, bo ten mm, oryginalny od N B dziesięć, skoro pasuje do, do X C trzy, to ten tutaj tak samo będzie pasował do N B dziesięć. No i dobra, to na tyle, uciekam, jeszcze może mi się uda przysnąć do roboty, żeby się być w stanie zwlec.